500 zł bez ryzyka i darmowe 20 zł na mecze La Liga. Sprawdź na fuksiarz.pl.
Bardzo wąsko jest. Ile mamy do Ligi Kosmosu? 9, 10, 11?
Czyli kosmos jest pierwszy.
Kosmos
Czyli kosmos nie jest tak daleko, jakby się wydawało.
Kosmos jest pierwszy w czwartej lidze podkarpackiej.
Technicznych z dwóch by się znalazło pewnie.
Jest taki jeden fizyczny, raczej większość technicznych.
Przyjazdy na Podkarpacie dobrze wspominasz, do Sieniawy, do Wiązownicy. Fajne obiekty, co?
Wiązownica, mieliśmy tam, to było z 1,5 kilometrowe boisko około. A szerokość miała z 300 metrów. Na rozgrzewkę szliśmy z baru jakiegoś chyba. To są fajne tak zwane doświadczenia, nie? W końcu mamy swoje stroje, tak? Przyjechały do nas, bo na pierwszym odcinku nie mieliśmy. Przód jest nasze logo, już możemy się prezentować, tak?
Na dobry początek, Radek, dla Ciebie też prezent. Ale tutaj jest solenizant.
Dziękuję ślicznie.
Wszystkiego dobrego.
Grzesiek! No i teraz wszyscy razem.
Dużo zdrowia, szczęścia od izolatora.
Pomyślności i co?
Życie. Lokalne nasze produkty.
I 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Nigdy nie sądziłem, że swoje 40. urodziny spędzę w szatni izolatora Boguchwała, ale marzenia się spełniają.
I z takim prezentem.
Dziękuję bardzo.
No nie tylko twoje, nasze. Dzięki śliczne za to. Fajna sprawa.
Dzięki bardzo.
Do zobaczenia, do zobaczenia.
Lecimy do innego klubu. Lecimy do innego klubu.
Pokaż tutaj, jakie fajne. Super, dziękuję, dzięki bardzo. Tu z tyłu zobacz, masz 36 zł, 36 zł za obydwa, tak? Nie, za jeden tylko. Co?
Ja za dużą piszczel mam.
A no, ale to zmniejszysz piszczel.
A na co? To się na przedramiona tu, tak?
Nie ma problemu.
Tak, tutaj.
Nie da się zmniejszyć piszczela?
Dominik, luźne kolano.
Który to jest ten? To jak z westernów. Luźne kolano, następny.
Luźne kolano, kontuzja była. No to
A, krzyżowe?
Ale akurat się wyleczyłem, bo wiedziałem, że będziemy nagrywać.
I na dzisiaj? Na dzisiaj się wyleczyłeś?
Pół roku pauzowałem. Tak, pauzowałem, żeby dzisiaj być gotowy.
Nie, przedstawiamy się, macie pozycję, nie? Pewnie już w tych ligach już są pozycje.
Już powoli w tym wieku, to powoli w tym wieku.
<laughs> A on tak, a on tak. Mamy. No, mamy. <laughs> Mamy.
Powoli w tym wieku już powinny być pozycjonowane.
Czyli wkurwiony jest na trenera, tak?
Najlepsze wprowadzenie do programu dla ciebie nagroda.
A to już ty już to robił? Był pół koła tutaj, proszę, izolator. To ja dam prezesowi, bo był akurat dzisiaj. Mieliśmy pół. Panie prezesie! Właśnie, a propos, panie prezesie, dziękuję ślicznie. Na start netto, 2,5 netto, czyli wystawiam fakturę na izolatora.
Skseruj, spytaj, gdzie jest ksero.
Dziękuję ślicznie. <laughs> Dziękuję ślicznie. Jak często słyszy pan prezes przyśpiewkę typu jemu cześć, jemu chwała?
Izolator Bogu chwała.
O, no to już prezes odpowiedział. <laughs> Okej, a czy to się, czy...
To się wzmocni.
Mikrofon jest przy rozmówcy.
<laughs> No tak.
Ruszamy.
Tak, ruszamy, bawisz się w takim razie, żeby to było... Czekaj, czekaj, a masz jakąś faworyta jakiegoś?
Konkurencję?
Tak.
Tak, 1 na 1.
Kurwa, i kogo ty niby chcesz okiwać tam?
Możesz kolegę jakiegoś.
No jak kogo? No kurwa, Pikiego.
Tikiego? No Tikiego, no, Tiki luźne kolano.
Ty, tak, no Franka. Z Frankiem chcę 1 na 1.
Przekręć już mamy.
Tiki luźne kolano.
Przyjechaliście tutaj z Warszawy, ja będę się z ręki kurwa kiwał 1 na 1.
Jedzie. Ja z Pruszkowa.
Dobra, rzuć z wróżką.
Coś tej zabawy już mają, no. Ty, ty, ty.
1 na 1.
No dobra, czyli mamy 1 na 1 gratki.
No to co? Ruszam, nie wiem jak to się gra, ale możemy w piłkarzyki, możemy w cokolwiek.
No ja też, ja też. No różne, nie no tak naprawdę.
Umówcie się jakoś.
Słuchaj, tam jest obok stół do masażu, który wygląda jak stół do pingla, możemy tam siatkę ułożyć i możemy...
Albo was tam zamkniemy w szatni.
Dobrze, że deski dostałeś, dobrze, że deski dostałeś.
O, i tam będziemy stali. Na deski.
No jak to mówią, dwóch technicznych i dziewięciu ciągnie fortepian, także.
Konkurencja 1 na 1, zobaczmy, pokażmy tutaj, jak tu się koleżka przygotowuje. Ma swój zestaw, 1 na 1, tak?
1 na 1, Radek, tak? Mam tak. Które by tu wziąć?
Ale ja na twoim miejscu wziąłbym
Ty jesteś szybki, techniczny, zwinny.
Wolny i czekam, aż popełnisz błąd.
Ja bym na twoim miejscu wziął, założył wszystkie po prostu. I wszędzie.
I wszędzie, wszystkie
Dobra,
I wszędzie.
wszędzie.
bierzemy te.
W dzisiejszych czasach coraz częściej raczej chyba odbiegamy od tego starodawnego myślenia Laga i na Robercika.
My też idziemy, czy sami idą, chłopaki?
<laughs> Ty, daj to, jak się przygotowuję do tego, do 1 na 1. Dobra, gotowy na 1 na 1. Idziemy. A którędy wychodzicie na mecze? A, w lewo, no dobra. A jest jakiś hymn? Daj hymn teraz izolatora. Dy, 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 dy. Nie ma, okej. To nie dawaj, bo jednak nie ma. Możesz dać hymn z...
A ile ludzi przychodzi na mecze?
13.
13 plus rodzina.
Wami będzie 4.
Obawiam się, że dowiedzieli się, o co w tym chodzi.
I spierdalają.
I po prostu uciekają. Ale wrócicie do nas?
Rywalizacja 1 na 1 polega na tym, iż się kiwamy przez 30 sekund. Są dwie małe bramki i ten, kto strzeli więcej bramek, wygrywa.
Chyba że ci założy siatkę. Wtedy mecz się kończy i 5 punktów.
Chyba że siatkę jeden z... Radek Majewski.
Aleksander Gajdek, 1 na 1, 30 sekund. Jedziemy z frajerkami, nie? A nie, bo my przeciwko sobie.
Tak.
A dobra, nie, pomyliłem.
A, okej, sorry. Środkowy pomocnik jak coś, dobra.
Dobra, ja środkowy obrońca.
Albo papier nożyczki, no kto zaczyna?
Gość dał papier na nożyczki.
O, <laughs> tak, chciałem ci podłączyć.
Ty, papier na nożyczki dał.
Dobra, good luck. Idzie czas! O, ale on stoi! Jezus! Ale mnie zajechał!
Ja pierdzielę! Dobra.
Jest! Teraz! Nie ma! Kur... Minęło czy jest?
Nasz, poszła!
Jaki masz? Jak my... Jeden... Ja pierdolę, nie trafię.
Czekaj! Czyli na remis i co wtedy? Nie na remis! Chyba! Nie ma! Nie było!
Weszło! Weszło, ej!
Nie było, nice one!
Weszło, ale dograł mi.
Gratki, dobrze to wyglądało.
Skąd nazwa?
No właśnie, no sam odpowiem. Izolator. Co to jest izolator?
To jest taśmy izolacyjne na przykład, taśmy izolacyjne.
Izolatory wysokonapięciowe, które produkuje firma Zapel. I ta firma Zapel w 1944 roku, czyli już prawie 80 lat temu, założycielem klubu był właśnie pracownik Zapelu. I do dziś Zapel jakby opiekuje się naszym klubem, jak tylko może. Zresztą wszyscy mniej więcej prezesi, którzy byli do tej pory, to byli pracownikami Zapelu.
No to
Ten tu obecny też. A Bogu chwała, no to chwała Bogu, że Bogu chwała. Tak.
wszystko się zgadza. Wiele osób w Polsce pytało o klub Izolator Boguchwała.
4.
Już wiecie, <laughs> drodzy koledzy, skąd i dlaczego. Czyli właściwie jeżeli jesteś pracownikiem Zapelu, to jest duża szansa, że prędzej czy później będziesz prezesem klubu.
No jestem.
Drogą dedukcji Franek widzę, że już stał, czwórki ma gotowe, więc druga konkurencja. Po powrocie. Nie stresuje się. W którą?
W trzy bramki?
Żonglerka plus strzał. Ty jesteś techniczny,
Dobrze się czujesz i w tym, i w tym?
Na pewno? Jest, dobrze się czuję.
Na pewno?
Jest, dobrze się czuję. To... A ty jesteś pracownikiem Zapelu? No to dobra, to kręć.
A techniczny. To nie będziesz prezesem klubu. To nie będziesz prezesem klubu.
Nie.
Plus 3 punkty do całej puli.
Plus 3 punkty do klubu. No to idealnie chyba, tak? Gratki. Jest super, takich trzeba.
Ale jeszcze, bo to jest po prostu bonus.
Ale najwięcej jest najgorsze, że on był przygotowany, że on chce mieć konkurencję, a to jest 3 punkty.
Dawaj.
Czyli kręcisz drugi raz.
Bo 3 punkty dopisujemy.
Później skręcimy tak, żeby było dobrze. Zmontujemy.
Wyścigi.
Wyścigi. O ja, ty już w drugiej konkurencji biorę udział.
To na Służewcu.
<laughs> Tak, Fran, jestem z Frankiem.
Jestem.
Franek, gratulacje, będzie losować fajną konkurencję, dzięki. Akurat, żeby się nam nie porwały dwójki. Jest druga konkurencja, wyścigi. Trudno będzie dzisiaj o wyścig, ale będzie łatwiej o reakcję. Reakcja po zagraniu piłki przez jednego z chłopaków. Krystian jest gotowy na to, żeby zagrać piłkę. A my, kto pierwszy dopada do piłki, strzela Grześkowi, który jeszcze nie stoi, ale będzie gotowy. Krystian?
Franek.
<laughs> Franek ma na pierwsze, Krystian na drugie. Dodatkowo chciałem tylko powiedzieć, że przegrany oczywiście broni, a są 3 próby, 15 punktów do zgarnięcia.
Hop.
<laughs> Franiu na piłkę.
Muszę Franiu rzucić piłkę.
No ale Franiu leży! Weź Grzesiek! Ja pierdolę! Zobacz! Brawo Gabi! Widać, kto gra na co dzień!
Wypadło, wypadło. Ale macie piłkarza.
Słuchaj, no pan piłkarz, no Boguchwalski Gabi, to jest nasz przyszły talent.
Daj mi go na chwilę, jak z Gabim się ścigam. On jest Boguchwalskim.
Jestem Gavi, Boguchwalski Gavi.
Ja pindolę. A ty nie... Tak! O kurwa! Ty nie musiałeś powiedzieć, weź Grzesiek! Grzesiek, zobacz!
A już nie ma, już. Tak, po robocie.
Dzięki. Dzięki. Nie no, zmaściłem to.
Gdzie lecisz? Czekaj na piłkę. Teraz! Przecież nie mam, poczekaj chwila, kur... Ty. Daj to, ale mi dałeś to! Dobra mi dałeś! Grzesiek! Wyjedź moja! Tak jest, Grek! Rzut! Zaczynamy drugą połowę.
Nie da się.
Dzięki, Francesco.
Zobaczcie, to się nie da grać, jak my mamy trenować, jak my mamy robić wyniki. Zobaczcie, przyjeżdża do nas, weszło, przyjeżdża do nas tutaj, nie wiadomo kto i zobaczcie, co robią z boiskiem.
Po powrocie, po drugiej konkurencji mamy trzeciego zawodnika. Trzecia konkurencja, można oddychać, spokojnie kręcić. Zapowiadaj, co to będzie? W punkt. No.
Przerzuty.
Trzecia konkurencja w punkt. Zagrywamy z jednego miejsca na drugie miejsce. Piłka musi być w powietrzu przyjęta przez kolegę zespołu. Właśnie, kolegę zespołu. Może wybierzesz kolegę, albo może sam się zgłosił do ciebie, może rozmawialiście SMS-ami.
Może macie kontakt po prostu.
Może jesteście z tej samej drużyny. No trudne są pytania, też nie znamy na wszystkie odpowiedzi, ale weź koleżkę.
No jak już muszę, no to tutaj Przemka wybiorę.
Wybrał, wziął cię, tak.
Ale możesz też zmienić.
Ale czy wy się znacie, dobrze się znacie?
No.
Bardzo dobrze się znamy.
Tak? No to jaki ma rozmiar buta?
On? Mówiłem ci ostatnio.
Ty mówisz?
33.
Brawo.
No, a ty? A on?
42.
Dobrze.
To pasują do siebie, dobra, idealnie. To Zapraszamy do trzeciej, czwartej, trzeciej konkurencji.
Zaczynamy.
No i ładnie, no i 2 punkty.
Wszystko fajnie, ale nie zrozumieliście konkurencji. To są te wzmocnienia na styczeń.
Mową ciała nie jest gotowy w ogóle. A najbliżej.
Brawo!
No i 5 punktów! I konkurencja numer 4.
Proszę bardzo. Najstarszy, ile lat?
No tak, a potem będzie jeszcze dwóch.
Za bramki do bramki.
O, to fajne.
Konkurencja dla technicznych. Możesz zmienić.
To jestem, nie, jestem jak najbardziej. Tylko nie wiem, o co w tym chodzi.
No dobra, pokaż dół buta. Ty jesteś techniczny? No. Mi się wydaje, że ty byś pasował dzisiaj do 1 na 1. Pierdoli się we wkrętach. <laughs> Piki, luźne kolano, będzie uderzał do bramki w powietrzu albo po ziemi, zobaczymy.
Ile tego? Strzelamy?
Nice! 5! I od razu za ciosem! Tak! Jedziesz, trzecia!
Teraz! Tak! 15! I daj nam brzuchu, tak! Ale poszedł, kurwa!
Ale daje ciasteczka.
Ale nie, dobra, akurat fajnie to uderzyło, fajnie wyszło. Czwarta konkurencja, jedziemy do piątej. Zagrywam mocno piłkę, przyjęcie i uderzenie na dwa kontakty, a tu jest zawodnik, który będzie się w to bawił i tu może się przestawić.
Krystian, lewe wahadło, z konieczności lewy półśrodek.
Ready?
Yeah. Dobra, tego nie było. Jest. A ja
Nie!
Lepszą daj.
Pamiętaj, dwa kontakty! Czekaj, no. Dobra, uderz! Aj, aj, aj! No utrudnij sobie! A nie. Nie, zagraj.
Tory były złe, szyny były złe, linie były złe.
Szósta konkurencja, konkurencja numer 6. Czyli po moim zagraniu Gabor łapie w ręce i potem chłopaki uderzają. 3 punkty! Ale ta jest za linią, a to się nie liczy. 3 punkty do łącznej klasyfikacji, jest ich łącznie 6. A no.
Ja jestem specjalistą od rzutów karnych w czwartej lidze.
No to strzelaj.
Strzeliłem 8, ale chciałbym, żebyś ty spróbował uderzyć Gaborowi rzut karny w takich warunkach, w jakich my musimy strzelać. Dlatego zapraszam.
A ja, dobra, a ja nie idę. <laughs>
A ja idę do szatni. No nie no, zapraszam Radek, no.
Tak, na razie, cześć.
Piłka ustawiona jest na punkcie karnym i musisz strzelić, nie?
A, że tutaj. Okej, to nie jest ruszone.
Generalnie cała gmina na ciebie liczy.
Patrzy.
Można tę piłkę po prostu zrzucić.
Tak, ona siada na ten.
O, stoi. Stoi. Jak 5 popek szybkich? Czy pajacyków i tu klatą robisz orzełka?
Wiesz co, no jak ściągnę ten, jak strzelisz, ściągam to i jadę tam w bramkę na szczupaka z tobą cieszynka.
A jak nie? Dobra, dobra.
Dobra, tylko muszę ściągnąć mikrofon.
Grzesiek!
Ale jak nie strzelisz, to ty.
3, 2, 1, dobra, nie, czekaj. To ja nie no, ty, ja nie mogę nie strzelić. Słyszysz? Ja nie mogę nie strzelić. Aaaa! I lecisz od razu!
Ale to daj mi ściągnąć mikrofon, dobra. Dobra, panowie, trzymajcie.
Umówione! Aaaa! Te, i to jest jeden punkt, plus jeden punkt w klasyfikacji. <laughs> 6 metrów poszło. Dobra, dziękuję, dzięki wszystkim, dzięki bardzo za udział, za zabawę. Mam nadzieję, że się w miarę okej bawiliście.
Dobrze się bawiliśmy, fajna zabawa.
Kończymy już dzisiaj w Boguchwale. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Łapki w górę, suby dawajcie, jeżeli chcecie, żebyśmy to do Was przyjechali, to piszcie w komentarzach. Przypominam, że partnerem technicznym jest Fuksiarz, gdzie masz do 500 zł zakład bez ryzyka plus freebet 20 zł na La Ligę. Czy izolator się wzmocni w styczniu?
Cały czas się wzmacnia.
Ósme miejsce nie zadowala kibiców.
Tak, ale pięciokrotny wicemistrz czwartej ligi.
Nadal tak. Nie cofamy się aż tak daleko w przeszłość.
No, walczymy o to, na ile nas stać.
Czy trener takie coś, powiedzmy, by w trakcie sezonu akceptował? To jest dobra zabawa, fajne powiedzmy takie pokazanie zespołu?
Oczywiście, że tak. No wiadomo, że też trening piłkarski polega na takiej dosyć intensywnej pracy, ale też każdy człowiek, każdy piłkarz potrzebuje dobrej zabawy. Także dzisiaj zaszczyciliście nas swoją obecnością. Myślę, że każdy z zawodników bardzo dobrze się bawił i jesteśmy wdzięczni za to, że mogliśmy was gościć. Także myślę, że będziemy wprowadzać też te zabawy, które dzisiaj były, do treningu.
500 zł bez ryzyka i darmowe 20 zł na mecze La Liga. Sprawdź na fuksiarz.pl.